W 2019 wyszło wiele świetnych gier, ale dzisiaj nie o nich. Witamy w WatchMojo Polska, a dzisiaj odliczamy nasze typy 10 najgorszych gier 2019 roku. W przypadku tej listy przyjrzymy się grom, które nasuwały jedno pytanie. Co tu do diabła poszło nie tak? A takich gier było sporo.
Can you guys believe that's even possible? That's some future tech stuff right here.
Numer 10. Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint. Samo strzelanie daje satysfakcję, ale w Ghost Recon Breakpoint nie brakuje wad. Formuła looter shootera w otwartym świecie jest zbyt męcząca, biorąc pod uwagę nasycenie rynku podobnymi tytułami, np. Destiny, Borderlands 3 czy Division 2, który wystartował na początku tego roku. Walka nie stanowi większego wyzwania. Większość AI jest zbyt tchórzliwa, by strzelać do gracza, co często popycha do patowych sytuacji. Co więcej, sterowanie pojazdami jest frustrujące. Gra jest pełna błędów i tak naładowana treścią, że może zdawać się, że nigdy się nie skończy. Numer 9. Dangerous Driving. Nowa wyścigówka od zespołu stojącego za serią Burnout? Bierzemy! Powiedzielibyśmy tak, gdyby gra była chociaż przyzwoita. Zamiast przyzwoitości w Dangerous Driving doświadczamy wypadku samochodowego na środku drogi. Dosłownie. Sporo czasu poświęcicie na kręcenie się w kółko po całym świecie, próbując walczyć ze sterowaniem, a to, że wypadki wyglądają bardziej jak płonące kartony, wcale nie pomaga. I jak w dzisiejszych czasach mamy sprzedać taką grę bez multiplayera online? To po prostu zaskakujące. Numer 8. Mario Kart Tour. Tęskniliśmy za graniem w Mario Kart na naszych smartfonach. Znacie powiedzenie uważaj, o co prosisz? Tutaj sprawdza się doskonale. Mario Kart Tour okazało się być Candy Crush Sagą od Nintendo. Nastawiony na zarobek Mario Kart Tour chce wyciągnąć z nas cały nasz czas i pieniądze, nie mając do zaoferowania wiele nagród. $20, by odblokować Mario, kupowanie rubinów, by uzyskać więcej go-kartów, opłata miesięcznej subskrypcji dla większej ilości wyzwań i nagród. Co gorsza, gra chce nas zmylić, abyśmy myśleli, że gramy z innymi ludźmi, podając botom nazwy użytkowników. Nieładnie.
Numer 7. Crackdown 3.
Keep hitting those containment tanks.
To była szansa Xboxa na odzyskanie części fanów po anulowaniu ogromnej liczby własnych gier. Niestety Crackdown 3 dowiódł tylko, że Xbox naprawdę stracił swoją popularność w tej generacji. Te 12 lat rozwoju naprawdę widać przez przestarzałe projekty i słabą grafikę. Fabuła jest krótka, nijaka i przewidywalna, że aż głowa boli. Nawet w trybie multiplayer Crackdown 3 daje więcej powodów, by rzucić kontrolerem, niż grać w to dalej, czego raczej nie powinniśmy mówić o grze z Terrym Crewsem. Gdyby tylko pojawiał się na ekranie częściej i miał do pracy bardziej wybuchową fabułę.
Down in the area. Proceed with caution.
Numer 6. Eternity: The Last Unicorn.
One by one, the living beings began to disappear, began to die.
Nie wiemy dlaczego, ale od czasu pojawienia się ostatniego Dark Souls w 2016 ogromna liczba gier próbuje skopiować sukces serii. Chociaż mieliśmy świetne gry podobne do Dark Souls, na przykład Salt and Sanctuary, Eternity The Last Unicorn to jeden z wielu klonów, które zbyt mocno starają się pokazać, do czego są podobne. Przez przestarzałą grafikę Eternity wygląda jak wczesny prototyp na PlayStation 3, który ktoś wygrzebał i wrzucił na cyfrowe półki sklepowe. Z walką też jest kiepsko. Mamy wrażenie, że machamy patykiem w kierunku wroga. Numer 5. WWE 2K20.
I think it's pretty clear, guys, that this rivalry has brought out the best in these superstars here tonight.
Po pierwszym wydaniu w 2000 roku studio Yuke's miało dużo czasu na udoskonalenie formuły. Jednak kiedy studio zostawiło serię, Visual Concepts musiało zwiększyć udział i dostarczyć kolejnego tytułu WWE i Jezu Chryste. To jedna z najgorszych gier WWE w historii.
The women's revolution is turned into the women's evolution.
Wrestlerzy nie przypominają swoich odpowiedników, bardziej kiepskie CGI z początku lat 90. Poza tym gra jest pełna różnych błędów. Widzieliście kompilację z usterkami? Jak można zapłacić za taką grę 150 zł albo i więcej?
Bow to the Queen! Bow down to the Queen! Charlotte cover! Charlotte does it!
Numer 4. Contra Rogue Corps.
To jest dobry moment, żeby zastanowić się, kto w ogóle kieruje Konami. Studio jakby się trochę zmieniło. Metal Gear to teraz Zombie Survival, Silent Hill to automat do gry, a teraz Contra to smutna próba stania się tworem dla dzieci.
You soiled my
And then there's me, Lily. But you can call me Aero Captain.
Wiele osób miało złe przeczucia, kiedy tytuł został ogłoszony, a pesymizm był jak najbardziej na miejscu. Sterowanie jest irytujące, strzelanie jest często nieprecyzyjne, a i same postacie pozostawiają wiele do życzenia. Innymi słowy, klasyczna Contra stała się totalnie nie do poznania. Nie tylko gra, ale nawet samo logo. Numer 3. Anthem. Granie w Anthem to jak przeglądanie starych zdjęć szkolnych z liceum. Otwieramy album na kilka minut, dopóki nie zaczniemy kwestionować naszych życiowych wyborów i zdamy sobie sprawę, jak się zestarzeliśmy. Gra miała pomóc BioWare po beznadziejnym Mass Effect Andromeda, a jednak było jeszcze gorzej. Nudna rozgrywka, fabuła i świat godny zapomnienia.
If you want to win a war, presentation is half the battle.
Walka w grze również pozostawia wiele do życzenia. Gra była takim bałaganem technicznym, że powodowała wielokrotne awarie konsol i komputerów. Wspomnimy jeszcze tylko, że całkowicie porzucono plany jakichkolwiek aktualizacji tego tytułu.
At some point, I could arrange a meeting with some high-up boss type. Try and fix this?
Bold move. Do it sooner rather than later, okay?
Numer 2. Generation Zero. Jedna z największych niespodzianek, jakie spotkały nas w 2019 roku i to niepozytywnych. Generation Zero to kolejny otwarty świat naładowany leniwymi skrótami jak Fallout 76. Przez to szukamy wiatru w polu, gdy chcemy znaleźć społeczeństwo na ziemi opanowanej przez NPC. Jednak najczęściej trafiać będziemy na taśmy audio, jak w Falloutie 76, nijakie środowisko, jak w Falloutie 76 i kretyńską AI, która nie ma pojęcia, jak się bronić, jak w Falloutie 76. Jeszcze bardziej rozczarowuje to, że odpowiada za to Avalanche Studios, to samo, które odpowiada za serię Just Cause i Mad Maxa z 2015. Zanim przejdziemy dalej, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. I wracamy do listy. Numer 1. Left Alive.
Changed. Transmitting information to your device.
Jeżeli lubicie gry Front Mission z późnych lat 90. i połowy 2000, informujemy, że te gry są nadal dobre. Z kolei Left Alive zabiło prawdopodobnie jakąkolwiek szansę na odrodzenie serii w najbliższej przyszłości, ponieważ niestety większość czasu spędzimy na pytaniu jak? Jak mam ominąć tych gości, kiedy każdy ruch, jaki wykonam, zdradza moją pozycję? Jak sztuczna inteligencja może być tak trudna i jednocześnie tak głupia?
Caution, body armor damage worsening.
Jak mogli rozłożyć checkpointy tak daleko od siebie? Liczba problemów, jakie towarzyszą Left Alive, jest zaskakująca i najlepiej będzie udawać, że to się nigdy nie wydarzyło.
Now the game is over.
Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.